Jezu, nie chcę już szukać jakichś zaszczytów, zbierania, Panie, tego, co nie syci. Jezu, ja Ci dziękuję, że Ty sam wychodzisz z inicjatywą, żeby przypomnieć mi to, co jest w życiu najważniejsze. Jezu, że Ty przychodzisz po to, żeby mnie zbawiać kolejny raz, żeby mnie ocalać od śmierci, bo Ty nie chcesz śmierci grzesznika, ale żeby się szczerze nawrócił. Ty nie chcesz, Panie, żeby ten bogaty to było moje życie w potępieniu, ale Ty chcesz, Panie, abym już teraz wybierał miłość, wybierał dobro. Jezu, naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami, żebym nie błądził, żebym się nie gubił, Panie. Żebym, Panie, był w miejscu, które dla mnie wyznaczasz. Żebym nie szukał, Panie, po omacku. Jezu, przyjdź i bądź moją siłą, bądź moją mocą w walce z grzechem, z codziennością, bądź moją siłą do wstawania z upadków, do podejmowania decyzji wiary, do ufania Tobie do końca, Panie, aż po krzyż.